Dorabiamy mocowania do rozgarniaczy Redlin. Teraz to musimy przyspawać tutaj, w tym miejscu. No i tak to będzie. Tutaj będzie przyspawane i zamocowane będzie tamto. Także trochę mamy grimę, trochę mamy lemkena, trochę grusę. Taka mieszanka. Tylko to jeszcze to pospawać i... Kolejna modyfikacja. Musimy zrobić przegrodę w łyżce, żeby można było sypać do tej małej sadzarki. Bo łyżka jest za szeroka. No i jesteśmy na polu na dwie sadzarki. Będziemy robili już taką próbę, znaczy nie, no zaczynamy sadzenie po prostu, no. To już nie jest próba, tylko zaczynamy sadzenie. Przed nami Steiger, Steiger z Karatem. To już zamykają zagony, także będzie uprawiał. I przed sadzeniem R S M rozlewamy. Najpierw małą sadzarkę trzeba poustawiać, niech już sadzi. A później się zajmiemy moją sadzarką. I zaraz robimy próbę.
Każda chwila jest nasza.
Tak. Dwa pierwsze rządy. Ciężkie są początki. Tak, yy, tak to wygląda. Musimy poprawić. To jest za nisko, rozgarnia mi. To musimy poprawić. Yy, I się okazało, że jeszcze kapeć. Dlatego ta strona trochę głębiej mi szła, jak jechaliśmy. Dobra, to już kwestia ogarnięcia kilku rzeczy i będzie dobrze. I klipsy jeszcze muszę przywieźć, żeby sobie trochę tutaj spłycić.
Zaczyna coś padać, ciekawe. Mogłoby trochę pokropić, by się lepiej formowało. I uciekamy. No i dzisiaj nie będzie roboty w polu. Spadł śnieg, tak jak widać. I pada. Pada gdzieś tak od godziny czwartej. Muszę podjechać busem pod warsztat, zrobimy koło w sadzarce, bo mam w bagażniku koło. Ile śniegu jest na szybie? Mam te koło w bagażniku, musimy je ogarnąć i trzeba będzie sprzętem zjechać z pola, bo myślę, że całą noc, dzisiaj dzień i noc na pewno nie będzie, całą dobę nie będzie roboty, bo będzie mokro, albo jeszcze dłużej, zobaczymy. I mamy koło do rozebrania. Co się stało? Gdzieś, nie wiem, dziwna sprawa. Zaraz je rozbieramy. Warunki się zmieniły. Mokro jest. Przyjechaliśmy z tym kołem. Zakładamy koło i zabieramy sadzarki do gospodarstwa. Nie będzie sadzenia na pewno jutro, jak nie dłużej. Zobaczymy, jak dalej pogoda pozwoli. Koło tutaj mamy. Koło założone. Bez lewarowania. Dzisiaj dzień serwisowy przypadł, bo taka pogoda. Z której strony te paski? Z tamtej?
Wyrzuciłem, bo jeden jednego nie ma, tam jest to podpalone, a ten jest podkręcony.
A tu nawinęło, widziałeś? Nawinęło pasek.
No ten drugi.
Ten drugi, no.
A to nie, nie te do wymiany.
Tak, no. A to były oryginalne chyba, tak?
Dajcie kawałek ten.
To nie, te...
Te nie są oryginalne.
Znaczy, no tak, te oryginalne były.
Czekaj.
Dajcie kawałek tego, Karchera bliżej zrobiłem.
No trzeba dzisiaj zrobić zamówienie, wszystko to pozakładać i żeby były, wiesz, komplety na zapas jeszcze znowu, nie? Bo to...
Do przodu podjadę kawałek.
Tylko niech Łukasz trzyma wąż,
Ta, ta, to jest krótko. A tam i tak nic nie mam.
Ale że on się obrócił, coś musiało podejść, nie?
Styk.
Tu musiało coś wpaść, bo te blachy są.
Co, ten pasek się chyba obraca przez to.
Te blachy trzeba... Co?
Nie wiem, czy nie przez Bo myśmy żeśmy go poprawili ze dwa razy na polu.
Mi też się wydaje, że przez to. Nie no, raz. Dwa.
Nie no, dwa razy. To było wczoraj i ostatnio też.
Coś tu musi wpadać, bo tutaj jest ten, te blachy są, yy, widzisz, to odginaliśmy, znowu się podgięły. Te blachy trzeba...
Mówię. Tam potem go ta to chyba się zsunęła, nie? Widzisz? Nie zsunęła się?
A druga sprawa.
O, ale ulga.
Wjechaliśmy tutaj do środka. Trzeba poprostować pręty trochę na taśmie, trzeba sznurki powycinać z wałka. Z wałków. Taśma była nowa, już ma za sobą ponad sto hektarów. Trzeba będzie poprostować. Tym bardziej, że teraz jest czas, bo deszcz pada. Tak to wygląda. Ten wałek był nowy, ten był używany, nowy, używany, używany i tam były dwa nowe. Tutaj wywaliło całą tą gwiazdkę, bo ten, wpadł jakiś pręt. No, ale do końca już się doturlamy tym odkamieniaczem. Nie ma takiej tragedii.
Trzeba budowę obrócić, żeby na środku.
No. No tak, to się obróci, tylko śruby muszę, muszę przynieść.
Smarownik musi wyjść na dół, nie?
Tak, no inaczej się nie da, bo śruby tak pasują akurat, bo są trzy tylko. Trochę jest skubania. No jeszcze tarcza.
Nie, jednak nie odpadają tam.
Ej, przypomniało mi się, że tarczę trzeba zamówić do sprzęgła.
Co?
Tak się wytarł grzebień po stu hektarach. Będę chciał go ponapawywać, tu gdzie się jeszcze da. Ale mierz wygląda tak. Wymieniamy przy okazji te zamki, bo tu już były zużyte, a jak maszyna stoi, to trzeba wszystko porobić, to, to co widzimy po prostu, żeby było gotowe. I tak to wygląda po regeneracji. Do końca sezonu powinno wytrzymać.
Tak.
Ale tam chyba naciągnięcie nic nie da, tam środki wyjebane.
O, tu mamy tyle sznurka było na tych wałkach.
To jeszcze na tydzień pojedzie.
Ty teraz maszyna będzie lżejsza.
No tak.
Ostatni wałek, tak?
Nie no, jeszcze dwa w tamtej macie.
No.
Co?
Jeszcze dwa w tamtej. No, no, no.
Tutaj musimy wyrzucić półogniwko, bo łańcuch trochę się wyciągnął, żeby można było go bardziej napiąć. Zębatka była nowa, ale już widać po niej, że troszkę pochodził.
Chciałem obrócić.
Nie, nie, nie da rady chyba. No nie, może da. Ale ten, yy, jeszcze pochodzi. Cały dzień dzisiaj pada. Maszyny mamy na placu. I tak jak widać, tutaj już są zamontowane te rozgarniacze. Tylko będziemy musieli troszkę te śruby rzymskie wkręcić, bo są za nisko. Myślałem, że muszą być niżej i trochę zostało to wykręcone, ale blacha, blacha formująca trochę się unosi do góry i troszkę one są za nisko. To się jeszcze na polu doreguluje. Ten siłownik mam zamówiony, bo jest uszkodzona sprężyna w środku. Tam taka jest sprężyna gazowa, bo siłownik jest jednostronny i obniżamy za pomocą ciśnienia. A czy podnosimy za pomocą ciśnienia, a obniża się za pomocą tej sprężyny gazowej. I blacha formująca się na razie spisuje. Założyłem blachę po to, bo możemy pracować większą prędkością, bo jeżeli mamy rolki koszowe, też to jest fajne rozwiązanie, ale gdy jechaliśmy świeżą orkę, jechało się wolniej maszyną i wtedy jeździliśmy tak około cztery kilometry na godzinę, to te rolki koszowe fajnie nam robiły. A teraz jak chcę trochę jechać szybciej, bo już jest ziemia przygotowana do sadzenia, odseparowana, tylko broną zagarniamy ślady ciągnika. Yy, jadąc sześć na godzinę, sześć i pół, yy, blacha formująca tak nie rozwala redlin, bo rolki koszowe po prostu przy tej prędkości rozbijały za, za bardzo te redliny, redliny, dlatego zastosowałem tą blachę formującą. No i druga sprawa, że jak jest jedna sadzarka z blachą i jest druga z blachą, to redliny będą wyglądały tak samo. Także rolki koszowe to jest fajne rozwiązanie. Do tej pory stosowaliśmy tylko z uwagi na, na prędkość, bo mamy do posadzenia trzysta pięćdziesiąt hektarów, także to jest kawał pola. Dlatego chcę po prostu jak najbardziej zwiększyć wydajność sadzarki. I jeszcze muszę zamontować kamerę. Ogólnie tutaj była kamera z tyłu na blachę formującą, tylko że kiedyś nam się urwał łyce banty i cała, całe mocowanie rolek koszowych odpadło i się urwał kabel, także muszę zamontować kabel drugi.
Do rozdzielacza kamer i zamontować tutaj, żeby mieć podgląd na blachę formującą. Bo ogólnie to powinno być na siłownikach i na akumulatorach z regulacją ciśnienia. Co? To są te z czerwonym napisem paski chyba.
To nie te.
A, a długość?
To nie wiem, to idę, otworzę jeden najwyżej.
Bo ja wziąłem takie i takie na próbę, nie? Jakieś droższe wziąłem i tańsze.
No to są takie, no nie wiem.
To są krótkie chyba, to mogą być te.
Zobaczę, no.
Na długość trzeba zobaczyć.
No tak, no jak będą pasować ten.
Po numerach długości, nie? Też zobaczyć. Pewnie będzie...
Te są oryginalne te grimowskie chyba nawet.
Ale też są chyba podane długości są. Yy, numer katalogowy. Powinien by, powinna być długość.
Chyba nie ma. Nie.
No to przymierzcie i będzie wiadomo.
Albo najwyżej może była, tylko się starła, nie?
No.
No, dobra, przymierzymy i ten. Zobaczę. Są trzy takie same, jak nie będzie pasować, to jeden będzie tylko odpadł.
Bo też z czerwonymi napisami są, to na pewno są te krótkie.
Mhm, no, dobra.
Dobra, i tak to wygląda. Także jak tylko się zrobi pogoda, to ruszamy. Myślę, że na dwie sadzarki powinniśmy sadzić około dwudziestu hektarów w ciągu dwunastu godzin. Być może więcej. Taki mam plan. Jedynym problemem, jaki wynika, to to, że mamy długie pola i może nam nie wystarczać sadzeniaków w jedną i w drugą stronę. Ale to jeszcze zobaczymy. Bo teraz akurat zaczynaliśmy na grubym kalibrażu. Sadziliśmy ziemniaki krojone. Zaczęliśmy od tych sadzeniaków, które najgorzej się przechowują, żeby, żeby je jak najszybciej wysadzić. A później przejedziemy na, na te pole, które jest odkamienione całe i tam już będziemy sadzili ziemniaki jadalne yy, i frytkowe. I tam już będziemy tak na ostro sadzili. I tak to wygląda. Maxon z tą sadzarką sobie fajnie daje radę. Też tutaj to fajnie, fajnie to pracuje. Wymieniłem te łożyska w tym silniczku, to elegancko. Chociaż powiem tak, te elektryczne wstrząsacze nie są tak efektywne jak tutaj w tej sadzarce mam mechaniczne, nie? Bo tu mam napęd na ruszt. Napęd na ruszt jest tutaj z krzywki tego wałka. Jak to tam pokazać może? Tak to wygląda. I tutaj to lepiej pracuje, bo te elektryczne jednak tak nie tym rusztem nie trzepią. No i co? I będziemy sadzić w tygodniu. Oby tylko się jakaś pogoda zrobiła. Nawet tak dobrze, że trochę popadało, bo bardziej wilgotna gleba to się lepiej formują redliny. I tak, ten drut, który kupiłem, to jak widać zjechało się tutaj, to zostało tylko jeszcze kawałek do napawania. Jest, uważam, gorszy od tego poprzedniego. I tutaj wszystko jest na razie w porządku. Wieszak naprawiony.
Także wszystko jest teraz na placu. To też troszkę jest lepiej, bo robi ten rowek. Ogólnie jak będziemy robili szersze, szersze zagony na sto osiemdziesiąt, to będzie lepiej, bo wtedy jest szerszy, szersza ta powierzchnia tutaj, żeby można było sypać między rządki. No, tutaj mamy tą przyczepę Tandem P T S dwanaście. Przyczepa ogólnie, ktoś tam pytał kiedyś, co to za przyczepa. To jest na bazie P T S nie dwanaście, tylko P T S dziewięć. Wózek jest od tej przyczepy, a cała rama, konstrukcja jest zrobiona przeze mnie jakieś piętnaście lat temu. Albo dwadzieścia, piętnaście chyba lat temu. Ten czas tak szybko leci. Zostało tutaj, tylko został wózek. A ta cała tutaj rama, wszystko jest przeze mnie wyspawana dawno temu. No i używamy ją tak głównie do celów takich budowlanych. Nowy siłownik był wtedy zamontowany i wózek został wykorzystany ten od P T S dwanaście, z tym, że tu jeszcze za-, założę osie od y, ciężarówki, tak jak mam w tej y, P T S dwanaście, tak, bo to jest dziewiątka. Ale te wózki są takie same. Mam kupione dwie opony na zapas w razie W, jakby, bo to z tymi kołami to są problemy. Ale jeżeli w polu pracujemy, to są mniejsze prędkości, to jeszcze wytrzymują. Bo już nie kupimy takiej opony yy, o takiej jakości, co wychodziły te pierwsze na pierwszy montaż, bo tamte tyle lat, yy, niektóre... U nas to jest tak, kupiliśmy te opony, to były chińskie. Yy, po roku, po dwóch latach zaczęły wszystkie strzelać i trzeba było wrócić znowu na te stare, oryginalne. Teraz no, za-, też zakupiłem, bo żeby było po prostu można było coś założyć, gdyby coś się stało z kołem, ale to tak jest. Jak są przy-, y, opony na zapasie, to się nic nie dzieje. Gdyby nie było opony, to byłby problem z kołem i by robota stała. Także tamte opony niech sobie leżą. No i tu by trzeba było jeszcze zrobić na kulę, nie? Założyć ucho. Bo tak to było kiedyś wcześniej zrobione, bo nie mieliśmy kuli, to tak to teraz jest. I to siedemdziesiąt dwa czterdzieści to ten ciągnik, co ten most ma najprawdopodobniej uszkodzony. No cztery C X też jest potrzebny, bo teraz na tym polu to tam dużo jest tych dużych kamieni, to trzeba wszystko wykopywać. Także na bieżąco jeździ za redłem i cały czas jest robota na cztery C X, żeby te duże kamienie usunąć, bo te kamienie są w sumie najgroźniejsze dla maszyn. A i teraz tak, jak doszło do sadzenia, co się okazało?
Jak pracujemy z odkamienianiem i chcemy sadzić, brakuje nam ciągnika, żeby zaczepić przyczepę z sadzeniakami. Mamy tylko jeden ciągnik wolny. Jest to ten czarny Magdom siedemdziesiąt dwa dwadzieścia, którym Sebastian kopie. I tylko mamy na tą chwilę jeden ciągnik, żeby zaczepić przyczepę sadzeniakami. A to są takie przyczepy, które załadujemy i musi stać z ciągnikiem. Nie możemy sobie ją załadować, odczepić, bo, bo tego się nie robi, bo to jest tylko taka stopa podporowa do odczepiania na pusto. Także brakuje nam ciągnika i cały czas myślę, jak to rozwiązać, bo chociaż musimy mieć dwa ciągniki, żeby można było zaczepić przyczepy. Choć nawet by trzeba było mieć w sumie trzy, trzy ciągniki, żeby zaczepić dwie, dwa wieltony i, i waje na sadzeniaki, żeby to tak wszystko fajnie, płynnie szło. Jeżeli będziemy sadzili tylko w dzień, no to w sumie dwa wystarczą. Jeżeli w nocy, to by trzeba było mieć trzy ciągniki, żeby te sadzeniaki można było dowozić, żeby w dzień załadować, a żeby na noc były y, już gotowe do sadzenia i wtedy znowu w dzień ładować. Ja myślę, żeby trójkołowca nie wziąć do, zaczepić do przyczepy, która zbiera kamienie, ale to jeszcze się zastanawiam nad tym. I tak to na tą chwilę u nas wygląda sytuacja. No deszcz jest potrzebny, niech trochę się wypada, później przyjdzie pogoda i będziemy sadzić. A to mocowanie jest tak wykonane. Ogólnie powinno to się spisywać. No chciałbym tutaj dołożyć siłowniki i akumulator gazowy, no ale już nie chcę kombinować, bo czasu na to nie ma. Na razie będziemy jechali tak yy, na tych sprężynach i obserwować wszystko w kamerze, jak ta blacha się spisuje, ewentualnie góra, dół, ręcznie. Ciągnik taki tak jest prowadzony przez G P S a, to nie będzie problemu z, z prostoliniowością i będzie można się skupić na obserwowaniu sadzarki. W dzisiejszym filmie nie ma co nagrywać, bo jesteśmy na gospodarstwie, tam robimy naprawy tego wałka Rota Power, wymieniamy zamki. Praktycznie zaraz kończymy. I myślę, że dopiero jakby przestało padać, to może jutro po południu się wiedzie, albo zobaczymy, co pogoda pozwoli. No a tutaj jutro się już zamontuje ten wałek, znaczy wałek już jest zamontowany, tylko zamontujemy lemierz z y, grzebieniem i ten odkamieniacz będzie gotowy. Ogólnie y, jestem zadowolony z tej roboty, bo fajnie nam to poszło. Mamy odkamienione, bo mamy już odkamienione ponad dwieście hektarów y, i odkamieniamy jeszcze, tak myślę, że, że się nam uda około trzystu odkamienić, jak dobrze będzie szło. Taki jest plan.
No bo tak, musi być ciągnik do opryskiwacza, ewentualnie można by go nieraz odczepić, ale to takie odczepianie to jak będzie konieczność, to się go odczepi. Ciągnik do sadzeniaków to jak mówiłem siedemdziesiąt dwa dwadzieścia i tutaj akurat mamy sadzeniaki załadowane na przyczepę. No to siedemdziesiąt dwa dwadzieścia będzie jeździł z tą przyczepą. Do odkamieniania potrzeba dwa ciągniki do wożenia kamieni, czyli tu mamy siedemdziesiąt dwa dziesięć z tym Joskinem i on dalej będzie jeździł z tym zestawem. I tutaj tak, ładowarka. Ta ładowarka będzie na polu, będziemy sypali sadzeniaki. I łyżka jest podzielona na pół. Dlaczego tak jest? Bo tak, do małej sadzarki sypiemy tą część łyżki, do dużej sadzarki napełniamy całą łyżkę i sypiemy. Żeby nie było problemu z wysypem, bo jak nasypiemy całą łyżkę, do małej sadzarki nie uda się wsypać. Taka modernizacja na szybko. A tutaj mamy naszego Steigera i on jeździ cały czas z kultywatorem, z karatem. No i też musi być ciągnik cały czas przy tej maszynie, bo żeby zagarniać te ostateczne ślady ścieżki przy odkamienianiu. Także też nie możemy odczepić tego karata. Także przy tej technologii jest zaangażowane dużo sprzętu, tak jak widać. Przed chwilą przyszła przesyłka z tym, z siłownikiem do rozgarniaczy i zamki do tego, do taśmy elewatora, bo tam brakowało kilka elementów.
Chyba
I to jest też do taśmy elewatora. No i najważniejszy siłownik. I siłownik wygląda tak. O. Jest troszkę inny niż ten poprzedni, ale to nic nie szkodzi. Tak, tą stroną. Ma tylko dwa mocowania na tutaj, albo tu, albo tu, a tutaj jest tak. A ten stary siłownik ogólnie wszystko dobrze, tylko że w środku jest sprężyna gazowa, taka o, która odpowiada i ona ma dwa tysiące, dwa i pół tysiąca newtonów. Siła, dwa i pół tysiąca newtonów. No i nie mogę tej sprężyny znaleźć, dlatego kupiłem cały nowy siłownik, bo tutaj jest jednostronne działanie.
Ja nie wiem, no i ten tak.
Pod wpływem ciśnienia się chowa, a sprężyna nam wypycha siłownik z powrotem.
Przymierzył się. Albo Ten trzy metry i dalej.
Także to już mamy, trzeba będzie jutro zamontować. I te zamki. Tutaj dorabiamy łańcuch, bo się jednak okazało, że tamten łańcuch już jest tak zużyty, że trzeba go wymienić.
To był wzmocniony łańcuch. O, i tak wyglądają. To jest akurat półspinacz i spinka. Także wymienimy ten łańcuch, żeby nam zębatki nie ten yy, nie zużywał. Jak już jest rozebrane, to początkowo myślałem, że tylko wyrzucimy półspinacz, ale jednak jak przyjrzałem się dokładnie, to trzeba go wymienić. No i to by było na tyle. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.